Witam ponownie. Widzę, że Sir Arthur ma nierozdane punkty cech. A więc damy mu na przykład siłę magiczną? A niech będzie. I magia światła. U, tu ciężki pancerz. Walka mieczem? No jest mistrzem. Ach, w kuszę. Chciałem mu dać tą kuszę, prawda? No to dobra, dam tą kuszę. A jeszcze jeden awans potrzebny, żeby on tą kuszę w ogóle wziął. Pocałunek demona. No dobra. Idziemy dalej. W zasadzie gdzie my idziemy? Łowy na Montbarda. Zameldujcie się u Johna Morgana. Dzięki lordowi Kilburnowi upadły rycerz. No ale już pokonany, nie? Ukrywa się. No tak, no już pokonany. Zakazana saga. A to... Obeliski, tak. Promocja na Lorda Run. Wejdźcie do Sudgerdu. Promocja na Paladyna. Zbadajcie przeklęte ruiny. Trzeba będzie to wykonać niedługo. Piracki rozejm. Udajcie się do Krek. Zaginione owieczki. Aha. Znajdźcie Ripley'a w Kartal. Znajdźcie Kirka w Turnia. Hmm. Kuźnia bohaterów. Upadła gwiazda. Zanieście prochy Owena do kaplicy w Kartalu. Tak, to trzeba będzie wykonać. Wróćcie do Jesada nad morzem. Aha, czyli już znaleźliśmy dwadzieścia stworzeń.
Things are quiet.
Pisaliśmy do bestiariusza i już można
Where are the action?
wrócić do Jesada. Jesad. Bestiariusz. O, udało się.
We'd love to help.
Widzę, że włożyliście w to wiele pracy. Dziękuję wam za te dane. To znaczy za informacje. Patrzy na bestiariusz i przerzuca kilka stron. Intrygujące. Wiele z tych stworzeń jest niesamowicie podobnych do tych, które spotkałem w innych stronach. Jesad, kim ty w zasadzie jesteś? Znajdźcie odprysk wody i odnieście go do kuźni. No tak. No tak, ale my nie mamy. Znajdźcie odprysk, bo mamy już odprysk wody, znaleźliśmy. Nie, chyba nie.
Yy, zadania. Kuźnia bohaterów. Nie, nie znaleźliśmy. Idziemy do Johna Morgana. Bo tam pisało, że mamy do niego pójść i powiedzieć, że Montbard nie żyje. Myśmy już jeszcze u niego nie byli. Czy byliśmy już? Chyba nie. Po prostu pochodzimy trochę po... Tutaj pójdziemy do Johna Morgana zameldować się, że zadanie wykonane. Ciekawe, co dostaniemy? Jakie zadanie, zadanie dostaniemy następne? John Morgan. Prawowity następca półwyspu tutaj. Za-, zarządca półwyspu, na którym się znajdujemy. No, ładujemy się i idziemy w świat. Półwysep Agyn. Agyn. Półwysep.
Wait, did you hear that?
No dobra, dobra.
Nah, it's nothing.
Oni już widzą rzeczy, których nie ma. Jak tam? Możecie się napić. Gdzie? Zamek Port Mayron i John Morgan. Może po drodze kupimy jeszcze, mamy pieniądze, piętnaście tysięcy. Kupimy jakieś poty, potiony magiczne. Nie. Plotka bandyci. A to herbatkę od ciebie wziąłem? Kup. O, teraz dopiero kupiłem. Coś takiego. Kup małych, dziesięć małych manek. Dobra. I to wszystko, nic więcej nie masz, tylko dziesięć małych manek. Słabo, słabo. Dobra. Wychodzimy. Słabiutko zaopatrzony sklepik. No, ale kiedyś był fajnym sklepikiem. Dobrze, ale to ja...
I'm happy to see you again, my friend.
No przecież ja już chyba z nim gadałem. Nie, jeszcze nie.
Yes, more glory!
Po śmierci Montbarda bandyci rozpierzchli się, dzieląc się na rozmaite grupy. Wciąż są niebezpieczni, ale je jestem pewien, że sobie z nimi poradzimy. Wyświadczyliście Imperium wielką przysługę. Co do Montbarda, ten człowiek ewidentnie miał problemy z głową. No, być może, ale czasami może i mówił coś z sensem pod koniec. Ciekawe. A mimo to udało mu się zbudować potęgę z bandy rzezimieszków i rozbójników. Gdyby nie został powstrzymany, mógłby narobić poważnych szkód.
Niestety niektóre pytania zostały, pozostały bez odpowiedzi. Montbard nie mógł sam zaplanować i przeprowadzić takiej operacji. Skąd wziął złoto na opłacenie broni, pancerzy? Musiał mieć wsparcie. Chcesz, abyśmy zbadali tę sprawę?
We're here to help.
Wprawdzie bardzo chciałbym to rozwikłać, ale są ważniejsze sprawy, które wymagają mojej niepodzielnej uwagi i waszych specyficznych zdolności. Mój informator, informator w Karthalu nie dał znaku życia już od zbyt wielu dni. Już od zbyt wielu dni. Obawiam się, że został pojmany albo spotkał go jeszcze gorszy los. Muszę wiedzieć, co dzieje się za murami miasta i co stało się z moim człowiekiem. Musicie zakraść się, zakraść się do Karthalu. Znajdźcie wejście do kanałów pod Karthalem. Jedna z moich agentek spotka się tam z wami. Nazywa się Zoulejka.
I'm happy to see you again, my friends. What news do you bring?
Cieszę się, że znów was widzę, moi przyjaciele. Jakie przynosicie wieści? No, mistrz co to już było. Plotki Ann. Nie, to wszystko było chyba.
Here's some easy money, for once.
A, no, czy wejść? Nie, nie chcemy wejść, tylko wyjść.
It's the perfect day to begin a journey.
pięćset dostaliśmy doświadczenia. I wracamy chyba do tych podziemi zaginionego miasta, bo przecież ich całych nie spenetrowaliśmy. Tam jeszcze były jakieś. szesnaście tysięcy. Dostaliśmy też chyba pieniądze od niego. No tu jakieś, jak to się rozwijało. Tu. Tak, dwa i pół tysiąca sztuk złota. Czyli kupimy znowu magiczne porcje many dla naszych magusów. I idziemy do podziemi. Będziemy teraz w podziemiach troszkę nagrywać grę, bo przypuszczam, że czekają nas tam czasami tak ciężkie walki, że nie dadzą sobie rady. I że będziemy musieli odegrać stan gry.
You know, we visit some shops while we're here?
I zostawić sobie niektóre z walk na później. Więc być może będą jakieś porażki. A może nie? Może sobie poradzą z wszystkimi? Handluj. Yy, co, co ty tu masz? Średnia mana. Kupujemy. Dobra. Duża mana. Wspaniale. Ty potrafisz wytwarzać mikstury, chłopie. Bardzo dobrze. Zbiorowe uzdrowienie. Kupujemy w ciemno. Jak tam te takie napoje małe? Dobrze. Antidotum. No. Groza. Chyba wszystko. Dobra, wychodzimy.
Wychodzimy. Zostało nam dwanaście tysięcy. No to kawał dosyć dużo szmalu chyba zostało. I idziemy do podziemi. Spike jest. Będzie na wszystkie sekrety odkrywał. Dostawca żywności też jest. To jakoś tutaj gdzieś były te podziemia. O, dzielnica takich slumsów. Muchy tutaj tylko latają. A jeszcze dalej. Nie tu, nie tu, tu teraz. Mhm. No i wchodzimy do zaginionego miasta.
Yeah, some easy money for once.
Tak, wchodzimy. Będą pieniądze? Być może będą. Będą przygody? Będą na pewno. Będą zagadki? Będą. Zaginione miasto. Dobrze, proszę światło. Od razu rzucam jasnowidzenie. Być może teraz jeszcze nie przydatne, ale niech, niech nasz Sir Arthur po prostu będzie miał to we krwi. Zawsze pułapki ma szukać i znajdywać. Jak wygląda mapa? Gdzie jesteśmy? Tu, tutaj, tutaj weszliśmy, tak. Tutaj nic nie opisywałem, tu, czyli to jest wszystko zbadane prawdopodobnie. Czyli my jesteśmy na jakim poziomie? Tu jest na trzeci, tu jest na pierwszy, a tu jest na czwarty. Czyli my jesteśmy na poziomie drugim prawdopodobnie podziemi. To może pójdziemy na trzeci. I zobaczymy, co jest na trzecim, a później pójdziemy na czwarty. Spróbujemy zbadać trzeci poziom. Zagi...
Hey, there's something here.
No ale tu już byliście, byliście.
Hey, there's something here.
Zaginionego miasta. Zobaczymy, jak wygląda trzeci. Trzeci poziom. Jak myśmy tu weszli nie stąd? Nie, tu jeszcze nigdy nie byliśmy. No. Dobra. Nagrywamy i lecimy. Szepczące cienie nie trzeba rzucać, bo mamy spajka. Czyli tu jest dead end, tak zwany. Tu jest coś. Tu jest wejście. Znowu do zaginionego. Tu są jaskinie. To może to jaskinie zbadamy. O, beczkę widzę. Fioletowego płynu. Czy na... Sir Arthur. A to jeden do przeznaczenia.
Yeah. There are enemies ahead.
O, tak nas zaskoczyli.
Hmm. No dobrze, rzuć może wewnętrzny żar. Ty regenerację nie, ty może to. I cienie. Nasączyliśmy się i zaczynamy walkę. Sir Arthur kiedyś strzeli z kuszy łowca demonów, czy jakoś tak. No na razie... Uuu, to są jakieś elitki. Hmm, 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 hmm. Jakby ich tam przytrzymać? Oni tam przy, przy, zostaną zamarznięci? Zaraz zobaczymy. Ty miałeś taki inny czar. Zamrożony teren. Gdzie by ci go tutaj dać? Tu. Dam ci go na tą strzałę. I to przecież będziesz tak, że... Tak, chyba, tak, unieruchomienie chyba się udało. Jeszcze raz. Pięknie, ładnie tam. A wy co, tak stoicie? <laughs> Ci z boku nie podchodzą w ogóle. <laughs> Unieruchomienie. Jeszcze raz proszę. Ładnie. O, guliki. Co tak stoicie? No dlaczego nie podchodzicie? No co jest z wami? Tutaj zapraszamy do nas. Oblodzony teren, czy co? Niemożliwe, tam teren oblodzony jest. Nie możecie się do przodu posunąć? To dziwna sprawa, prawda? O, łykamy. Ile ty masz już? sto siedemdziesiąt, a to sto pięćdziesiąt. Oho, ho. No dobrze, pod, podejdziecie trochę. Podeszli. Trucizna na nich nie działa. No. A. No podeszli. Podeszliście, no. Atakować. Szponami. Atakujcie szponami. Kule. Chybienie. Muszę zaobserwować ten mistrzowski cios mieczem. Czy on działa, czy nie? O ja! Mamy umarlaka. No, no. Nieźle nas załatwili. A jednak. Nabijaliśmy się z nich, a to są po prostu zawodowcy. Ale ściągają zbroję za jed-, jednym z partią czasu. Kryty poszedł. To jest jakiś nowy rodzaj, wygłodniały ghul. Uuu, jaką manę nam do, do, zrzucili. Dobrze. Czy możesz rzucić zbroję? Nie. No spróbuj go zaatakować. Chybiłeś.
Mm. Nie trafię. Jejkuś, jak oni walą, ja pierdzielę. No coś takiego. Nachlej się tego. Ty musisz pić też. Mm. Brońcie się tarczą, no ładnie. Tamte czekają cały czas.
And stay down.
Ładnie. I chyba dwa ciosy były. Udało się. Teraz tak. Wskrzeście mi maga. Możecie wskrzesić go? Dobra. Brawo. Pięknie. Dobrze. Dodaję regenerację. Dobrze. Możesz coś zrobić? Ty nie masz ani... ani... To wypij to. Przywraca całe zdrowie i manę. Dobra. No dobra, no to wrócimy. A dlaczego tamte się nie ruszają? Nie widzą mnie? Zapraszam do przodu, panie i panowie. Ten jest, jeden jest inny i drugi jest inny, widzę. No, takie potężne. Takie potężne istoty nas teraz atakują. To wam zostańcie z tyłu. Uuu, wypij. Podeszły. Zbroja jest, jest. No, celował. Wygłodniały głowę. Celował, ale chyba tylko raz to poszło, a nie dwa. Jeszcze mamy na, na takich przeciwników to mamy słabe czary niestety. Łyknij sobie. Dobrze. Mam nadzieję, że no już prawie padł. Nieźle, oni nieźle normalnie, nieźle walczą, muszę przyznać. Regeneruj.
And stay down!
Jeden padł. Wygłodniały ghul elita. Fajny potwór.
Oj, pij. Jakie masz słabiutkie? sto many, a tu? Masz tak sto pięćdziesiąt. Powinieneś wziąć już sto pięćdziesiąt. Czyli te. Będziesz pił. Ale odporny, no. Dobij. Nie udało się. Dobij.
And stay down.
Dobra. Wygłodniały ghoul elita. No. I tutaj powoli kończymy odcinek, bo już minął czas. I pójdziemy później. Właśnie, gdzie my pójdziemy? Drugą. Tutaj nie, tu byliśmy, tu byliśmy. Obrócimy się tak i pójdziemy tu. Dobra, na razie do widzenia, do następnego odcinka.